Boże, ześlij na lud Twój wyniszczony bojem sędziwy, snem przespany, z pociech jasnym zdrojem. Niechaj widmo rozpaczy we śnie go nie dręczy. Rozwieś nad nim kotarę z rąbka niebios tęczy. Niechaj we łzach nie budzi przed dniem zmartwychwstania, a mnie daj łzy ogromne i męki niespania. Po mękach wręcz mi trąbę sądnego anioła, a kogo przed tron Boga ta trąba zawoła. Niechaj stanie przed Tobą, daj mi siłę, Boże. A komu przez palec przekleństw na czole położę, niech nosi znak na czole. Pozwól, Panie, tuszyć, że słowem zdałem cicho złote gniąć i kruszyć. Z brązu wzniosę posągi, gdzie podnoszą gipsy. A kto ja jestem? Jestem duch apokalipsy.
Obróćcie ku mnie oczu zamglonych i twarzy. Oto stoję wśród siedmiu złocistych lichtarzy. Podobny do człowieka, szata w długość szczodra, spływa do stóp, pas złoty przywiązał mi biodra. Głowę kryje włos biały, jak śniegi, jak wełna. Z oczu skra leci ogniów diamentu pełna. Nogi mam jak miedź, świeżym ogniskiem czerwona. Głos huczy, jako woda wezbraniem szalona. W ręku siedem gwiazd niosę, a z ust mi wytryska miecz ostry obosieczny, a twarz moja błyska. Jak słońce w całej mocy wyświecone kołem. A gdy przede mną na twarz upadniecie czołem, powiem wam, jestem pierwszy i ostatnim będę.
Ja wam zapał poety na nici rozprzędę. Wyśmiejcie się z zapału mego towarzysza. Kto on? Do tureckiego podobny derwisza. Owe siedem lichtarzy jest to siedem grodów.
Stoi wśród siedmiu złotem nalanych narodów, wygnaniec, a włos czarny w siwość mu zamienia, nie wiek, ale zgryzota. W oczach blask natchnienia, w ręku gwiazdy, to myśli, z których jasność dniowa, miecz w ustach obosieczny, jest to sztylet słowa, którym zabija ludzi głupich albo wrogów.
Zwaśnionych obóz spędzam ze scenicznych prochów. Dajcie mi proch zamknięty w narodowej urnie. Z prochu lud wskrzeszę, stawiam na mogiły koturnie. I mam aktorów wyższych o całe mogiły. Z przebudzonych rycerzy zerwę całun zgniły. Wszystkich obwieję nieba polskiego błękitem. Wszystkich oświecę duszy promieniem i świtem. Urodzonych nadziei, aż przejdą przed wami, przejdą przed wami, pozdrowieni uśmiechem, pożegnani łzami.